Pan Felfer był chory i leżał w mureczku. I przyszedł pan doktor. Jak się nazywał Felfereczka? I źle bardzo. I rękę wyciągnął do niego. Wziął za pan doktor poważnie chorego i mu ukradlił. Mizernie wyglądasz, sera jakaś rana. I pewnie mój pacjent jeszcze nie dojada. A kiedy się najeść czy napić herbatę? A życie trzymać, ciągnę dwa etaty. Trzęsą ci się ręce. Rzeczy ta nie lekarz. Na co mówię, Na co mój wękarutuj jest Gdy zjem coś od tyle odbija się szkoło, a w czasie wakacji tak brłom. oczy czasami Oj, widzę mnie dobrze, jakieś smurne zmiany. Za dużo pracuję z wężem kochany. To wątroba pora. Bo... Ciągle coś mi leży na tym torganie. Dziennie po mi na ryżurgania. I jeszcze uważam, żebym się nie spój, bo mnie pani dyrektor. Ciężki, bardzo ciężki. I w swoim kajcie doktor coś notuje. Znowu się uważnie przygląda chorem. Potem opukuje. Każe zrobić słony. Po głowie się trafia i jest zmartwiony. Oczy rozbiegane, pełne niepokoju. Nie relaksować, ani też odpocząć. Rodzina już spała, a ja w trudzie, w snoju i do rana śledziłem. Nad planem rozwoju. A głowa cię boli. Zapyta się lekarz. A na bólem czy Widzę go na plecy, no i długo ty, długo parę tą Nie mogę! Zapłakał z bolały Ja nie muszę do pracy, proszę na mu Benfekt ciężko dyszał, znów wstrząsł się cały, a do tego szybko pobiegł od rgany. Medyk chwilę czekał, pacjent do sił wrócił. Bardzo ci współczuję, sfera budżetowa. Lecz pan premier coś wam przyszykował. I wnet zniknął nauczycielu spod twych oczuci. Bo całą wypłatę weźmiesz na leczenie.